Oni chcą nie tylko, żeby publicznie przeprosił. Oni chcą, żeby on publicznie powiedział między innymi takie coś. Jesteśmy gotowi na rozmowy z naszymi przeciwnikami, partnerami, rywalami, cokolwiek, żeby to było dyplomatyczne. Prezydent Day powinien wyjść i powiedzieć: tak, przepraszam, poniosło mnie, przepraszam, naród amerykański, mieliście rację, ale również jestem gotowy teraz, dzisiaj usiąść do rozmów z naszym partnerem, rywalem, przeciwnikiem z Rosji, nie wrogiem. Mało tego, oni chcą, żeby on to zrobił w garniturze. Jesteś gotowy? To wyjdź. Dlatego ten garnitur tak często jest wypominany. Oni chcą, żeby on przeprosił w garniturze, bo garnitur to jest dyplomacja, dres to jest agresja. Nie ma być agresji. Masz, chłopaku, się ogolić, garniturek założyć, ładny krawacik, wyjść, publicznie przeprosić i ogłosić gotowość do natychmiastowego siadam dzisiaj przy stole, zrobimy zawieszenie broni. Tego oni oczekują. Takie mam przynajmniej wrażenie.